Ja z wami nie mogę. O, to są te spoko norniki. Weź mnie, nie wkurzaj, dobra? No.
Jestem blisko miejsca, gdzie...
Mam.
Mam to!
A dla tych, co nie wiedzą, to ja jestem Majkel. Gramy w Horizon Forbidden West. Zmieniliśmy troszkę misję, bo przyznam, że nas troszkę to przerosło. Lecimy tutaj, siła sygnału, znajdziemy tą oseramkę i po drodze coś tam, mamy jakieś schronienie, znaki zapytania, pooglądamy sobie. Co w trawie piszczy. Koniczku, w tamtym kierunku zasuwamy. No, w poprzednim odcinku, nie wiem czy widzieliście tą walkę z tym kruszołamem, skałołamem, kruszołamem. Jakoś tak, no. I w ogóle jakieś zwierzęta alfa nas spotkały, przez co są dużo trudniejsze. Nornik nie jest na jeden strzał. To już wam to mówię. Porobił nas jak chciał. Dobra, ulepszenia broni. Miotacz oszczepów. Czekaj. Łuk potykacza nie możemy ulepszyć. Tego też nie, bo to już mamy full. Łuk bojowy. No dobra. Tu mamy miotacz oszczepów uderzeniowych, a ten jest... To jest ten odrywający. Do tego sobie ulepszymy. Tak jest. I mamy na zwój. Miotacz oszczepów uderzeniowych. Ten bardzo rzadko pracujemy. Hukoproces zrobimy. Dobra. Ubiór, co my tu mamy? W czym my chodzimy? Szepcząca utaru. Czempionka Nora, traperka, łowczyni. I to sobie ulepszymy na trzeci poziom, nie? Da nam to skupienie. O! Pięknie. Wsadzimy tam jakieś sploty. Dobra, wróćmy.
I tu mamy, czekaj, mamy możliwość wsadzenia splotu, nie? O. Co my tu mamy? Obrona dystansowa, odporność na czyści wody, porażenie kwas w zwarciu. 5%. Na plazmę, na ogień. Porażenie kwas. Tu w zwarciu damy, nie? Jakby już nas coś spotkało. Ja teraz tak. Łuk. Czekaj, tu mamy. To jest ten odrywający, dawaj. Wsadzimy tu jakiegoś zwoja. Szansa na trafienie krytyczne 10%. Może być. Tu mamy poblokowane. Tu jest jeszcze miejsce w hukoprocy. Mróz. Można dać, tak? Zwiększa mróz. Do hukoprocy to damy. A w zamrażającym łuku wojownika wsadzimy coś innego. Co mamy wolne? Obrażenia od impetu. O, tu od kwasu. Aj, przecież to jest używane. O, tak zrobimy. Świetnie. Tak wiem. I na śmigacza. I jedziemy, jedziemy do celu. Trzeba sobie trochę tych leczniczych pozbierać po drodze. No i okej, tutaj widzę, że nas nic nie czeka w tej podróży. Lecimy jakimś kanionem takim małym. O. Jakieś ptaszysko tu lata. Jedno z drugim. To jakaś wieża, tak? O, strzelił się. Znaczy nas. Ktoś.
Ale żeśmy go poczaskali. Ty, w krzokach, wyjdź z tych krzoków. Nie drzyj się. Jaki baran. No nawiedzony, nawiedzony. Ostro. O, to żeś wyciągnął teraz z ziemi. Dobra, jeden mniej. Drugi mniej. Krzaki mi przeszkadzają. Rodeo. Uspokój się. Zadyszki dostaniesz i się spocisz. O, brak amunicji. No i co? Chciałem ci odstrzelić ten zbiornik. Papa. Co to mnie zeskanowało? Coś lata? Nie. Ktoś mnie widzi, ale kto?
Obraz dawnego świata. Chyba, że to fragment miasta.
O! Vista Point.
Może Las Vegas?
Tylko moje pytanie jest, ktoś mnie widzi, ale kto?
Co my tu mamy? To będzie gdzieś tu, nie? Ten Vista Point to może tam wyżej. O! I w tym kierunku ktoś nas widzi. Ciekawe. Interesujące, naprawdę. No, weź tu wskocz. Nie, to nie to.
Spokojnie.
Jakieś ptaszysko tu gdzieś siedzi. Tylko nie bardzo wiem gdzie. A, tu byłeś. O ty.
Wieża na pierwszym planie bardzo przypomina tę, na której znalazłam zdjęcie. Może tam jest jakiś punkt widokowy?
Gdzie? Z tamtej skały? Stamtąd. O ty! Ha! Ja z wami nie mogę. O, to są te spoko norniki. Te lightowe.
Nie starczy.
Weź mnie, nie wkurzaj, dobra? No.
Jestem blisko miejsca, gdzie...
Mam.
Mam to!
Pięknie. Ogarnęliśmy. Kurde, nie mam się czym leczyć. Pytajniczek zrobiony i tu mamy ognisko. Kierujmy się do tego ognicha. Czyli, że gdzie? Tam gdzieś, nie? Jezu, czasami ta nawigacja tutaj jest tragiczna. Tak? Tak, bo muszę to jakoś oblecieć po rusku dookoła.
A ty tam skanujesz, widzę ostro. Dobra, zajmiemy się jeszcze tobą.
Dobre trafienie!
Pa. Dobranoc, przyjacielu. Zepsułeś mi się, przyjacielu, tak? Co ci się stało? Opowiadaj mi o twoich kłopotach. Dobra. Nie ma tak źle. Żeś mi tu taką dramę kręcił. Lecimy.
Wygląda na obóz Oseramów. Ale gdzie oni się podzieli?
Grynszpan się przyda.
Może Fokus pokaże mi więcej. Oseramowie wspominali, że ktoś z ich ekipy uciekł w tym kierunku. Powinnam się rozejrzeć.
Mhm.
Zostawcie mój sprzęt!
Co tu się dzieje?
Trędę złomojady! Chyba ktoś ma kłopoty.
Aloy, na ratunek.
Będzie potrzebowała wsparcia. Właśnie to strąciłaś!
Wszystko ci podrywam. Ty idziesz spać.
Precz od mojego sprzętu!
To są te alfy. Jak cię trafi? Za szybki jesteś. Coś na mróz, tak? A tu masz zbiornik na kwas, widzę. Tylko się nie wierć, bo trafić nie mogę. Mamy tu jakieś życie?
Masz jakieś zioła lecznicze?
Nie mam. Jestem na końcówce. A tam jesteś. Jest, trafiłem go. Łódź!
Mam jej kawałek.
<laughs> Padło. Ty masz tam kwas na dole? Nie wiem. Ale wiem, że jest po tobie.
Nie dotykaj tego!
No.
Wszystko całe? Dorwały coś? To było całe. Proszę.
Upewnię się, że nic jej nie jest.
Gdzie ta babeczka poszła? Gdzie ty jesteś? Oseramko? Gdzieś ty poleciała? Stój, stój. Mów. O, tu masz jakiś nadajnik, tak? Będziesz odbierać Radio Maryja.
W porządku. Połączenie z iglicą sprawne. Sprzęt wciąż działa.
Wszystko dobrze?
Pokonałaś tę maszynę. Dziękuję ci, ale powinnaś już iść. Nie ma tu nic ciekawego.
Więc to twoje... Przez te druty odbiera dźwięk. Z tego czegoś na klifie, co nazywasz iglicą. Niestety masz tylko kawałek, a ty chcesz usłyszeć całość?
Skąd, jak na to wpadłaś?
Jestem mądra.
Wiesz, życie nauczyło mnie kilku rzeczy. W razie czego, wiesz, można pogadać. Jakoś ci pomogę.
Chyba nieźle się na tym znasz. No dobra. Wal.
Działamy.
Pozwól, że rzucę okiem na iglicę. Może odzyskam całą wiadomość.
To będzie moja tajemnica.
Jak?
Ja też mam kilka pomysłów.
Od kiedy Nora majsterkuje?
Od dzisiaj.
Nora nie, ale ja tak, poniekąd. Poczekaj.
A, no dobra. Chyba. Po prostu idź za drutem do iglicy na górze. Tylko proszę, nie zepsuj niczego.
Jasne, nic nie popsujemy. Nie bój żaby.
Aha, tam do góry i tam na dół. Bym chciał to ognisko.
Piasek drapie o pancerz.
Niżej miało być. Bym chciał to ognisko niżej, czyli w tamtym kierunku. A ono jest wyżej. Świetnie. Hop, hop. I hop. I tu mamy schronienie. Elegancko! I tu zakończymy odcinek, a misję Siła Sygnału dokończymy w następnym, więc czekajcie na powiadomienia i zapraszam Was. Trzymajcie się cieplutko, cześć. Pozdrawiam Was ja, Majkel.